Kolejny, trzeci już Business Week w Bolesławowie za nami. Oprócz uroczystego otwarcia i jeszcze bardziej uroczystego zakończenia, pięć dni, które nasza młodzież spędziła w szkole rolniczej w Bolesławowie, wypełnione były bogatą treścią.
No fear. Okay. Yeah. Okay, so let's do that for the week.
Młodzież jest podzielona na siedem grup, które stanowią firmy, które w ciągu tego tygodnia biznesu rywalizują między sobą. Opiekunami w każdej z grup są amerykańscy doradcy. Nauka odbywa się, nauka i te wszystkie symulacje odbywają się w języku angielskim, no, z, z prostego chociażby powodu, jest to język, międzynarodowy język biznesu, a poza tym Amerykanie nie mówią po polsku. Tak? W każdej grupie jest też polski edukator, który, którego zadaniem jest pomoc przy ewentualnych problemach językowych. No i przy okazji też chodzi o to, żeby zapewnić komfort tej młodzieży, która tutaj się uczy tego biznesu.
Obserwowaliśmy tę naukę przez kilka dni. Decyzje, które podejmuje młodzież jako pracownicy tych fikcyjnych firm, często wymagają ponadprzeciętnych umiejętności, do czego prowokują też rozmaite zadania przygotowane przez amerykańską ekipę szkoleniową.
Te śmieci zostały przygotowane do pierwszego większego wydarzenia, które dzisiaj po południu będzie miało miejsce. To wyzwanie nazywa się Hunk of Junk. Każda z grup będzie musiała przygotować produkt właśnie ze śmieci, które znajdują się dzisiaj na parkingu. Drużyny będą po kolei wybierały po jednym takim przedmiocie z tej kupy śmieci i w dniu jutrzejszym będą musiały zaprezentować reklamę reklamującą właśnie produkt, który stworzą tylko i wyłącznie przy udziale tych śmieci i produktów, które mają w salach, czyli papiery, nożyczki i tak dalej.
Oprócz takiej dość spektakularnej formy nauki biznesu, wiele godzin młodzież spędza też na może nie tak efektownych zajęciach w gronie pracowników własnych firm,
BeSim to jest symulacja biznesowa napisana przez Amerykanów, przez programistów ze Stanów Zjednoczonych, polegająca na jakimś algorytmie, który wylicza wszystkie najważniejsze, wszystkie najważniejsze decyzje firmowe w stylu um, czy, czy dobrą ilość pożyczki wzięli, czy ile stracili na samym końcu, ile, ile produktu stracili, jak, czy, jego, czy ich decyzje są opłacalne, czy nieopłacalne, um, czy cena ich produktu jest za niska, czy za wysoka. I to wszystko jest pokazywane na samym końcu na wydruku i na podstawie tego wydruku mogą robić kolejny kwartał.
których to jest razem osiem i każda firma w ostatnim dniu szkolenia musi wytłumaczyć się z podejmowanych bądź niepodejmowanych decyzji biznesowych w ciągu dwóch lat działalności firmy. Ciekawostką w amerykańskim oprogramowaniu są same jego założenia, które nie do końca odpowiadają jeszcze polskim realiom.
Bardzo ciężko przekonać dzieciaki, dzieciaki na programie, żeby na przykład brali pożyczki, bo Polacy z reguły nie lubią brać pożyczek, a tam algorytm jest tak ułożony, że jeżeli się dobrze wyliczy, To odpowiednia część, odpowiednia kwota poży-, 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 pożyczki na każdy kwartał jest bardzo pomocna.
Wygląda więc wszystko bardzo realnie i profesjonalnie, tylko pozostaje zapytać, dlaczego w taki właśnie sposób musimy uczyć biznesu naszą młodzież.
Dzięki temu zdobywają te umiejętności, które się przydadzą im w dorosłym życiu, zwłaszcza w pracy, bo w pracy najważniejszą rzeczą jest po pierwsze a. umiejętność komunikowania się z innymi i dwa. umiejętność pracy w zespole. I tu dostają nie suchą wiedzę, tylko best practices z biznesu, zarówno polskiego, na przykład ode mnie, bądź od Amerykanów.
Ale nie tylko dla młodzieży taki tydzień biznesu potrafi przynieść korzyści. Korzystamy z niego wszyscy, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Przede wszystkim będę miał proste chodniki, ponieważ podnosząc poziom wykształcenia młodzieży, dajemy im większą szansę na wyższe zarobki w przyszłości i to dosyć niedługiej, bo wiedza, wykształcenie ma duży wpływ na nasze zarobki. A to nie jest tajemnicą, że czterdzieści procent podatku P I T, którego my płacimy, wraca do naszej gminy bądź miejscowości, w której mieszkamy. Czyli jeżeli te dzieci będą więcej zarabiały, to będą płaciły wyższe podatki. Jak będą wyższe podatki płaciły, więcej pieniędzy będzie wracało do mojego miasta. I będę miał po prostu proste chodniki.
A jak pracę z naszą młodzieżą widzą Amerykanie?
Ja zawsze wracam do tego pierwszego razu, jak byłem tutaj, miałem swoją drużynę, miałem dziesięć, dziesięć osób. Ja pamiętam, że przyjechałem, zaczęliśmy rozmawiać, nie chcieli ze, ze mną rozmawiać po angielsku, bo było im bardzo trudno, wstydzili się. Na końcu tygodnia, jak oni robią tą prezentację do tych shareholders, ubrali się w garnitury, mieli różne grafy, które pokazywały, jak, jak, ich, jak ta kampania operowała przez ostatnie dwa lata, bo to są codziennie są dwa kwartały. Ja pamiętam, że mi ciarki przechodziły przez całe ciało i ja byłem tak dumny, że naprawdę to było coś, coś wspaniałego. I to jest, za każdym razem, jak tu wracamy, to jest to samo.
Ta atmosfera, zdrowa rywalizacja i korzyści wypływające z tygodnia biznesu zostaje zauważona, a przede wszystkim doceniona przez sponsorów, bez których ciężko byłoby zorganizować tygodniowy pobyt w Bolesławowie dla ponad stu osób.
My chcemy być widoczni dla, dla społeczeństwa. To nie jest tylko, że my produkujemy wyroby i, i jesteśmy widoczni jako producent jakiegoś wyrobu. My chcemy być rozpoznawalni również jako marka, która pomaga innym, pomaga ludziom i pomaga głównie młodzieży, bo myśmy się skupili bardzo mocno na dzieciach i młodzieży.
I pamiętam przy pierwszej edycji, kiedy była e, młoda dziewczyna siedemnastoletnia, która mm, miała jasno sprecyzowane plany, e, chciała pójść na anglistykę. Po Business Weeku powiedziała, mm, nie, ja już teraz wiem, co ja chcę w życiu robić. Anglistyka tak, swoją drogą, ale chciałabym być program managerem w jakiejś firmie, chciałabym mieć coś do czynienia z biznesem. Także pokazuje to to, że młodzi ludzie mogą doświadczyć e, biznesu, zanim tak naprawdę wejdą w ten realny biznes. Mogą praktykować, mogą się pomylić, są w takim bezpiecznym środowisku, właśnie tu na Business Weeku.
Na zakończenie Bolesławowo Business Week dwa tysiące trzynaście zostały wręczone najwyższe odznaczenia powiatu, medale starosty starogardzkiego, osobom, bez których trzecia edycja tego wydarzenia niekoniecznie doszłaby do skutku.
Kathleen Wright.
The next medal.
Dziękowali sobie wszyscy nawzajem, co uwypukliło serdeczny klimat całego wydarzenia, na które w przyszłym roku zapewne czeka już kolejna grupa naszych przyszłych liderów biznesu.
That's um, something from Washington that's based in Washington in a T V show. So for you.